Kto rządzi w ochronie zdrowia?
Ministerstwo Zdrowia myślę, że ma spory kawałek tego tortu. Pracownicy no też to coś tam strajkują, coś mają do powiedzenia.
Powiem pani, w szpitalu to na pewno rządzi sekretarka pana profesora, <laughs> natomiast w całej ochronie zdrowia trudno mi powiedzieć, no pacjenci to chyba raczej nie. Nie wiem, może każdy po trochu.
Obecny świat jest ustawiony na pieniądzach, więc prawdopodobnie firmy farmaceutyczne.
Choruję przewlekle od wielu lat i widzę, jak bardzo ogromny wpływ ma na tak jakby funkcjonowanie pacjentów, ceny leków, dostępność leków.
My w Polsce mamy najwięcej reklam dotyczących zdrowia.
Postawiłabym na dyrektorów placówek medycznych. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem jakby ogranicza ich prawo, ale mają jednak najwięcej, jeśli chodzi o decydowanie właśnie o szpitalach, przychodniach, o pacjentach.
Dyrektor szpitala boi się podjąć decyzji wbrew temu, co minister zdrowia rozporządzi. No tak było, tak jest i chyba tak będzie.
Wszelkie decyzje idą od ministra, jeżeli chodzi o pieniądze, o refundowane leki.
Ja bym powiedziała pracownicy ochrony.
Chociaż pół na pół z pacjentami też.
Powinni rządzić pacjenci, nie? To oni powinni jakby mówić, czego najbardziej potrzebują.
Minister zdrowia i pacjenci. <laughs>